Dzień dobry, witam Państwa. Dziś po raz trzeci omówię to, co w minionym tygodniu zmieniło się w prawie. To znaczy oczywiście mówimy o tych zmianach, które zostały opublikowane w Dzienniku Ustaw. Część z nich wejdzie w życie za jakiś czas, część z nich już weszła w życie, ale po kolei. W tym tygodniu w Dzienniku Ustaw opublikowano jedną ustawę, dwadzieścia osiem rozporządzeń oraz piętnaście obwieszczeń o tekstach jednolitych. Tak jak mówiłem już wcześniej, to są te obwieszczenia, nie powodują zmian prawa, tylko, tylko w, mm, są to teksty ustaw, które już uwzględniają wszystkie dokonane wcześniej w nich zmiany. W ostatnich dwóch tygodniach zaczynałem od tego, że biurokracja ma się dobrze. W tym tygodniu również powstało nowe stanowisko. Pełnomocnik rządu do spraw wielkoskalowych systemów informacyjnych Unii Europejskiej. Ale z kolei mm, bilans jest wyzerowany, że tak pozwolę sobie powiedzieć, bo zlikwidowano z kolei stanowisko pełnomocnika rządu do spraw ekonomii społecznej i solidarnej. Tak to stanowisko się nazywało. Dzisiejszy odcinek podzieliłem na takie bloki ze względu na to, że dużo zmieniło się w pewnych obszarach. W pierwszym z nich będzie rolnictwo. Tutaj zmiana kilku rozporządzeń. Przede wszystkim chyba najważniejsze, co jest dla rolników, to to, że wzrosną dotacje dla podmiotów wykonujących niektóre zadania na rzecz rolnictwa. Wśród tych zadań na przykład kurs konia wierzchowego czy prowadzenie oceny wartości użytkowej bydła mlecznego. Oprócz tego dodatkowo prowadzenie ksiąg oraz wyceny wartości niektórych kóz, niektórych gatunków kóz, bo mm, sam się z tego rozporządzenia dowiedziałem, że kozy są tutaj klasyfikowane według gatunków dopłaty do hodowli. Yy, zmienią się też stawki yy, kosztów na pokrycie badań postępu biologicznego produkcji roślinnej. Tak to się fachowo nazywa. Tutaj nie będę wymieniał, o jakie rośliny chodzi, bo jest to kilkadziesiąt pozycji w rozporządzeniu. Zmieniają się też rozporządzenia w sprawie pomocy finansowej na inwestycje w obszarach Natura dwa tysiące. Tutaj główną zmianą jest chyba to, że biznesplany mają być składane już nie, nie w takiej formie pisemnej jak dotychczas, czyli takiej dowolnej, tylko ma być konkretny formularz dostępny na stronie ministerstwa i na tym formularzu należy składać biznesplany. Podobne zmiany dotyczą też innych programów dla rolnictwa, to jest rozwój przedsiębiorczości, rozwój usług rolniczych, to jest jeden program. Drugi program modernizacji gospodarstw rolnych, z tym, że tutaj mamy te zmiany szersze, będą też dotyczyć między innymi pozwoleń wodnoprawnych.
Tyle o rolnictwie. Teraz zmiany covidowe. Myślę, że to też Państwa bardzo interesuje. Nie zmieniają się na razie żadne obostrzenia związane z przestrzeganiem reżimu sanitarnego. To rozporządzenie akurat nie zostało ruszone. Natomiast tych zmian związanych z kowidem jest całkiem sporo. Pierwsze, jedyna ustawa, tak jak mówiłem na początku, która pokazała się w Dzienniku Ustaw w tym tygodniu. Ustawa o cudzoziemcach. Zmiany w tej ustawie. Tutaj zlikwidowano zapisy takie, że urzędnik mógł zobowiązać osobę ubiegającą się o wizę do spotkania w urzędzie. Tych spotkań na razie nie będzie. Ciekawa druga zmiana. Mnie to zainteresowało. Okazuje się, że od teraz upoważnienie do załatwiania spraw związanych z wizami będzie mogło być wydane pracownikowi urzędu, który posiada zaświadczenie o niekaralności. Mm, bardzo ciekawe, bo to dotyczy spraw wizowych, sprawę o udzielenie cudzoziemcom ochrony i tak dalej. Natomiast ciekawe, że dotychczas urzędnicy pracujący w tych urzędach takich zaświadczeń mieć nie musieli, nie musieli wykazywać się niekaralnością. No ale lepiej późno niż wcale. Zmieniają się też pewne zasady dotyczące ubezpieczeń dla cudzoziemców, ale myślę, że o tu o szczegółach nie będę, nie będę mówił. Zmieniają się też elementy decyzji, które mają być w uzasadnieniach na formularzach. Także mamy też, jeżeli powiążemy to z tym, co dzieje się w szkolnictwie, czyli mm, głównie testy, matury na formularzach, teraz okazuje się, że coraz więcej tych dokumentów administracyjnych też ma być wydawane na formularzach, a nie jako taka forma otwarta, pisemna. Inną zmianą, taką marginalną, myślę, że akurat nikogo z moich słuchaczy to nie dotknie, natomiast jako ciekawostkę podam, że też oczywiście związane jest to z kowidem. Funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego, zmieniło się rozporządzenie w sprawie ich legitymacji, to znaczy od teraz mają oni legitymację okazywać i nie, nie dawać do ręki osobom trzecim. Wiadomo, chodzi o to, żeby na tych legitymacjach nie przeniósł się wirus. Laboratoria otrzymały prawo do zdalnej autoryzacji wyników badań w czasie ogłoszonego stanu epidemii. Zmieniło się też rozporządzenie dotyczące edukacji. Tutaj dodano paragraf dziesięć c. Jest to paragraf bardzo ważny, ponieważ zgodnie z nim nauczyciele mają otrzymać dofinansowanie na zakup sprzętu potrzebnego do prowadzenia lekcji online. Myślę, że Czas najwyższy, skoro zostali do tego zobowiązani, no to powinni mieć też zapewnione warunki do tego, żeby móc tą pracę w taki sposób wykonywać. Określono, co może być zakupione z tego dofinansowania. Oczywiście komputery, kamery internetowe, monitory i tego typu sprzęt. Oprócz tego nauczyciel z kosztów, które otrzyma z tych środków, może dofinansować sobie również zakup internetu do domu. To jest, myślę, też ważne. Ważne bardzo też dla przedsiębiorców jest to, że wydłużono terminy zapłaty zaliczek na podatek dochodowy płatnikom, tym, którzy rozliczają swoich pracowników, za miesiące październik, listopad i grudzień odpowiednio do maja, czerwca i lipca przyszłego roku, do dwudziestego dnia każdego miesiąca. Kolejna rzecz to są takie zmiany, których można powiedzieć organizacyjno-prawne. Hmm. Otóż spółka Energa S A od teraz będzie sama prowadzić swoje sprawy sądowe. Dotychczas czyniła to za nią Prokuratoria Generalna Skarbu Państwa. Dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, nie zetknęli się z tym, to jest taka wyspecjalizowana jednostka, która zapewnia obsługę prawną jednostek Skarbu Państwa, spółek z udziałem Skarbu Państwa. Co ciekawe, tutaj tak jak radcowie mają niebieskie żaboty na togach, adwokaci zielone, tak radcowie Prokuratorii Generalnej mają srebrne żaboty. To tak w ramach ciekawostki. Zmieniła się właściwość y, miejscowa urzędów skarbowych w Kielcach, Końskim oraz w Drawsku Pomorskim. To są jakieś tam kosmetyczne zmiany. Podatnicy z jednej gminy będą teraz rozliczani w innej urzędzie niż dotychczas. Przeniesiono też Centralną Wojskową Pracownię Psychologiczną. Dotychczas mieściła się ona w Bydgoszczy, od teraz będzie w Warszawie. Inne zmiany, o których jeszcze chciałbym powiedzieć. Zmieniło się rozporządzenie ministra klimatu i środowiska w sprawie szczegółowych warunków funkcjonowania systemu elektroenergetycznego. Tak jak tydzień temu mówiłem, są pewne takie rozporządzenia, których nie powinien komentować prawnik, tylko raczej ktoś o wiedzy technicznej i myślę, że to powinno się do nich zaliczać. No, nie jestem w stanie powiedzieć tak naprawdę Państwu, o co chodzi w tych zmianach. W tym wypadku myślę, że właśnie ktoś, kto posiada wiedzę techniczną, zrobiłby to lepiej. Ten sam minister wydał rozporządzenie w sprawie metody szczegółowego sposobu obliczania minimalnego rocznego poziomu zbierania zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego, ale to są przepisy, które dotyczą tak naprawdę sprzedawców takiego sprzętu. Unia Europejska wymaga, żeby corocznie ten poziom zużytego sprzętu zbieranego, poziom recyklingu też innych śmieci był wyższy, to one są określone konkretne procentowe poziomy w unijnych rozporządzeniach i po prostu musimy się do nich dostosowywać.
Zmieniają się też zasady kształtowania taryf za energię elektryczną, ale ta zmiana, o której mówię, która została opublikowana w tym tygodniu, dotyczy tylko tego, że przedsiębiorstwa, które ten prąd sprzedają, mają obowiązek stworzyć taryfy dla tych stacji bazowych dla ładowania samochodów elektrycznych. Dotychczas takiego obowiązku nie miały, czas więc to nadrobić. Z innych takich zmian, o których mówić nie będę, uważam, że dla przeciętnego obywatela nie mają one dużego znaczenia, natomiast warto wspomnieć o tym, żebyście Państwo wiedzieli, co jeszcze się zmienia, ewentualnie doszukali, dopytali. To zmieniają się zasady wynagradzania członków komisji egzaminacyjnych prowadzących egzaminy na aplikację komorniczą. Wydane zostało rozporządzenie w sprawie Krajowego Programu Kontroli Jakości w zakresie ochrony lotnictwa cywilnego, tak się ten dokument nazywa. Przedłużono o dwa lata zwolnienie z oznaczania znakami akcyzy niektórych produktów akcesowych. Wydano rozporządzenie w sprawie wpłat na pokrycie kosztów nadzoru emerytalnego. To, to również nie dotyczy obywateli, tylko tych dużych przedsiębiorstw. Zmiany w szkoleniach w zakresie ochrony radiologicznej pacjenta, tu w zaleceniach dotyczących rachunku kosztów u świadczeniobiorców, przy czym mowa tu, u świadczeniodawców, przepraszam, mowa tu o tych podmiotach, które y, wydały jakieś świadczenia medyczne finansowane ze środków publicznych, to jest, dotyczy tylko więc szpitali i niektórych przychodni, sposób w jaki mają rozliczać się z N F Z-em, w jaki sposób mają przedstawiać swój rachunek kosztów. Tyle zmian w tym tygodniu. Już za tydzień omówimy to, co zostanie w Dzienniku Ustaw opublikowane od poniedziałku, a na razie życzę Państwu miłego końca tej niedzieli i do zobaczenia.